Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to teraz dobra co nie no. To okej, co nie no to okej, co nie no to teraz ten tego może teraz czas na zrobienie tego co mamy co nie, czyli co no to jak to ten tego teraz będzie co. Nie no to okej, co nie no to okej, co nie no to teraz dobra co nie no to okej, teraz czas na pokazywanie co nie no to niech czas wam teraz na pokazywanie tych no tych żołnierzy co nie no to okej, teraz dobra co nie no to okej, co nie moi kumple co nie no to teraz czas na pokazywanie tych kolesi co nie no. To okej, co nie moi kumple no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to dobra teraz czas wam pokazać wam tych żołnierzy co nie. No to okej, teraz dobra co nie no to okej, no to teraz czas na zrobienie tego co mamy co nie no to teraz czas na pokazanie wam tych żołnierzy a zakończenie tej sceny co nie no to okej, teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to okej, no to teraz koniec.
Gadania, a czas na pokazywanie co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie żołnierze co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy żołnierze co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy no mi to powiedzcie co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej no to uciekamy my z ten tego no miasta co nie no to okej co nie no to uciekamy my ten tego z tego no miasta. Co nie no to teraz czas uciec z tego no miasta co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej co nie no to teraz my uciekamy stąd co nie z tego no miasta co nie no to okej co nie no to teraz uciekamy my z tego no miasta co nie no to okej co nie no to teraz dobra co nie no to okej co nie no to teraz czas uciec z tego no miejsca zbrodni co nie no to okej co nie no to teraz uciekajmy stąd co nie no to okej no to czas na ucieczkę co nie no to okej co nie no to teraz czas stąd uciec co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie mój szefie co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy no mi to powiedzcie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to co my ten tego dzisiaj tutaj robimy no mi to powiedzcie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to teraz ten tego koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, czyli co no to niech wam coś takiego będzie teraz co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie, ale dobra teraz co nie no to teraz zróbmy my to co mamy co nie no to okej teraz co nie no to może my zróbmy my coś takiego co nie, czyli co no to może teraz my ten tego chodźmy z pola walki co nie no to okej teraz co nie no to teraz ten tego może teraz chodźmy iść zrobić.
To co mamy co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania, a czas na ucieczkę z tej wojny co nie moi kumple no to teraz my ten tego tak to teraz uciekajmy co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz dobra co nie no to może my teraz zróbmy my teraz może o coś takiego co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz dobra co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz czas wam pokazać dalszą ilość tych żołnierzy co nie no to okej co nie no to teraz. Dobra co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej. Teraz dobra co nie no to okej teraz co nie no to teraz ten tego może teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co no. To niech wam coś takiego będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie i pokazanie wam tych żołnierzy co nie. No to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej no to teraz czas wam pokazać tych żołnierzy co nie no to okej teraz co nie no to teraz czas wam pokazać tych dziwnych żołnierzy co nie moi kumple no to okej teraz dobra co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie szefie no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie szefie co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy szefie no mi to powiedz co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej teraz co nie no to może my teraz zróbmy my może coś takiego co nie no to może zróbmy my coś takiego teraz co nie no to teraz może koniec gadania co nie a czas na zrobienie tej no tej ucieczki z pola walki co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co.
Nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to teraz zróbmy my to co mamy co nie no to teraz my ten tego chodźmy my uciec z tego no tej no tej no pola walki co nie no to teraz chyba czas iść na dezercję co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego będzie teraz co nie no to teraz co nie no to okej co nie no to teraz ten tego koniec gadania teraz co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, czyli co nie, czyli my ten tego chodźmy my tam gdzie mamy co nie no to teraz dobra co nie no to okej co nie no to teraz czas iść zrobić to co mamy co nie, czyli czas na dezercję i ucieczkę z wojska co nie no to zróbmy my to już teraz co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz zróbmy my to teraz to co mamy co nie czyli co no to niech wam coś takiego będzie co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co no to niech wam coś takiego będzie co nie no to teraz dobra co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie ale dobra ten tego teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego koniec na razie teraz gadania a czas na dezercję co nie no to okej co nie no to teraz czas na dezercję co nie no to okej teraz co nie no to czas uciec z wojska co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej co nie ale dobra czas teraz poddać się dezercji. Co nie ale dobra ten tego teraz co nie no to teraz czas na dezercję co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz czas iść dezertować by ratować swoje życie co nie moi kumple no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie moi kumple drodzy co nie no to niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz okej co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej teraz co nie. No to może my zróbmy my coś takiego to co mamy co nie czyli co no to okej teraz co nie no to teraz ten tego może teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mam co nie czyli co no to niech zróbmy my coś takiego co mamy co nie no to okej co nie moi kumple co nie no to co tam moi kumple no. Mi to powiedzcie co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam będzie co nie no to teraz ten tego może ten tego teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co no to okej teraz co nie. No to teraz ten tego może teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to teraz ten tego teraz. Koniec gadania co nie a czas teraz na pokazywanie wam tych żołnierzy co nie no to okej teraz co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania a czas na pokazywanie wam innych żołnierzy co nie no to okej teraz co nie no to czas wam teraz pokazać innych żołnierzy co nie moi kumple no to czas wam to teraz zrobić co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie Alibabę no to co my ten tego teraz robimy Alibabę no mi to teraz powiedz co nie no to jak to teraz będzie teraz Alibabę co nie no to teraz ten tego może chodźmy iść rozwalać więcej tych czołgów co nie no to jak idziemy my iść walczyć z większą ilością czołgów czy nie no mi to ten tego mi to teraz powiedzcie co nie no to teraz dobra co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to teraz okej co nie no to niech wam coś takiego.
będzie co nie no to teraz ten tego koniec gadania teraz co nie a czas teraz na walkę z tymi no czołgami co nie Alibabę no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to ten tego teraz koniec gadania co nie a czas teraz iść zrobić to co mamy co nie czyli co no to teraz ten tego może teraz niech wam coś takiego będzie co nie ale dobra ten tego teraz co nie no to okej co nie no to chodźmy iść niszczyć te czołgi co nie Alibabę no to niech wam coś takiego będzie co nie. No to okej teraz co nie no to chodźmy my ten tego iść teraz walczyć co nie no to teraz dobra co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania a czas na pokazywanie co nie no to okej teraz dobra co nie Alibabę no to zróbmy my to już teraz co nie no to okej.
No to dobra dobra co nie Sindbad no to co my ten tego dzisiaj robimy Sindbad no mi to powiedz z tym no tym niszczeniem czołgów co nie no to mi to ten tego dzisiaj mi to powiedz co nie Sindbad ale dobra jak tam chcesz no to co teraz będzie idziemy niszczyć my te czołgi czy nie no mi to powiedz co nie ale dobra jak tam chce ta no to niech wam tak to teraz będzie co nie Sindbad no to okej koniec teraz gadania a czas na niszczenie czołgów co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie moi drodzy no to może my jeszcze zróbmy my coś takiego co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to dobra co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz ten tego koniec na razie za chwilkę będzie tej sceny a czas wam pokazać to co mamy co Nie no to okej teraz co nie no to okej co nie no to dobra ten tego teraz co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no. To okej teraz co nie no to teraz koniec gadania i tej sceny, a czas na pokazywanie tego co mamy co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas teraz na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz. Co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie ale dobra teraz co nie no to teraz czas wam pokazać dalsze przygody tych żołnierzy co nie no to okej.
No to do dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie no to okej co nie no to co tam mój kumplu idziemy my niszczyć te czołgi czy nie no mi to ten tego mi to dzisiaj powiedz co nie mój kumplu co nie no to dobra ten tego teraz co nie ale dobra teraz co nie no to teraz ten tego może teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to okej co nie ale dobra jak tam chceta co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego koniec może teraz gadania co nie a czas na walkę z tymi czołgami co nie mój kumplu no to chodźmy my to teraz zrobić dzisiaj co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie moi kumple no to chodźmy my ten tego iść niszczyć te no te czołgi co nie no to okej teraz co nie moi kumple no to teraz chodźmy iść niszczyć te no te czołgi wroga co nie moi kumple no to teraz niech wam coś takiego będzie co nie no to teraz dobra co nie no to okej co nie moi kumple no to teraz czas na walkę co nie no to teraz ten tego czas teraz na tą no tą walkę co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego ten tego coś takiego wam będzie co nie no to.
Okej, co nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas na walkę co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, co nie no to teraz czas zrobić to co mamy co nie no to okej, teraz dobra co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz koniec gadania może, a teraz czas iść wam pokazać to co mam co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to teraz ten tego koniec na razie niech będzie tego no odcinka co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to teraz ten tego koniec teraz tego no odcinka co nie no to niech wam coś takiego będzie co nie no to okej, co nie no to teraz koniec gadania, a czas na zakończenie tego no odcinka co nie no to okej, teraz dobra co nie no to okej.